Dzień dobry, tutaj Krzysztof Berezowski i to jest drugi odcinek serii Battlefield Heroes. Dzisiaj będziemy grali na koncie właśnie Polpolowi. Trochę nabiłem leveli, więc teraz zobaczymy, jak się będzie filmowało. Oczywiście trzeba zrobić tak, żeby filmowało. Więc zrobiliśmy tak. No i widzimy, wchodzimy na nasz login. Czemu jest tak ciemno? Tego nie wiem. Ale trochę nadrobiłem leveli, bo mam 9 level. Proszę Państwa, tutaj możemy zrobić ten. Widzimy, mamy tutaj The Daily Claw. Ciekawe, co nam się wylosuje. Próbujemy, co nam się wylosuje. Super łapa! Widzimy, The Daily Claw nam się udało. Ciało żorbity starczy na jeden dzień. I musimy zgłosić trochę. 25. Widzimy, mamy Battlefield Heroes. Przepraszam, że tak słabo mówię, ale okej. Gramy. Graj. Włączamy Battlefield Heroes, to jest najważniejsze w tym odcinku. Lubimy takie gry strzelankowe, różnej rzeczy. Poczekajcie chwilę, ja zaraz tu przyjdę. Ale o kurde. Przepraszam, że tak mi to tak spadło, ale musiało na chwilę spaść. O, widzimy.
Wszystko musimy zrobić tak. Nie będzie spadał. Trzeba zrobić tak. Może nie spadnie. Zobaczymy. Ale mamy tutaj Polaka. Nie wiem dlaczego, ale bo tutaj jest moje konto, ja mam już trzy postaci, tak zmienię postać na mojego ulubionego gracza, czyli Oktawiana. Kluczek jest taki sobie, ale Oktawiana dajemy. Widzimy. Oczywiście mamy tu, dajmy na misję. Smakosz. Podwój 4, ok. Za pomocą pojazdu to teraz zrobimy. I wchodzimy w graj. Czy będzie trochę... Zobaczymy. Jaśniej będzie? Tak, jaśniej. No, głupstwa. Czy potrafisz zgadnąć, jakie gwiazdy filmowe stanowiły inspirację dla poszczególnych klas postaci w Battlefield Heroes? Nie wiadomo. Przypominam, że to jest drugi part, czyli druga część odcinku. Będę miał dużo części odcinku, ale oczywiście to jest, wchodzimy na wioskę zwycięstwa. Dlatego zamknąłem drzwi, bo wiesz, żeby mój brat trochę nie nakrzyczał i tata. Ale dobra. Teraz będziemy sobie grali w Battlefield Heroes. Możemy i wczytywanie już mamy. Widzimy, ile ja tego mam. Trzeba przejąć flagę. Ale trochę chyba tej flagi. Kurde. Muszę zadać obrażenia jeepem. Zadanie. Widzimy tutaj, lecimy samochodem. Tak ciemno jest, przepraszam, ale trzeba przejąć flagę. Sorki, że jest tak ciemno. Po prostu. Okej. Dobra, poczekajcie, jeszcze zapalę światło, może będzie lepiej. Chyba że po prostu zrobię. Tak.
O, jeszcze fajniej. Ok. Teraz idziemy. Coś robimy. Widzimy teraz trochę wyraźniej. Chyba. Widzicie? Próbujemy tutaj rozwalić ludzików. Mamy flagę przeciwnika oczywiście. Ej. Ej, ty, ludziku jeden! Nie, ty. Halo. A. Dzięki. Ej, dobra. Dzięki. Nie, nie, nie. Na szybko. Zróbmy. O, w mordę. Widzimy tutaj. Mamy. Możemy. Nie wiem, czy to się tak ciągle. Oczywiście tutaj mamy strasznie mało życia. Ej, już? Ej, nie mogę wsiąść. No dobra, mogę. A! Widzicie, zabili mnie. Idziemy po teraz po flagę. Ale opuściliśmy flagę. Okej, idziemy tam. Widzimy. Jedziemy samochodem. Ale wolę wyjść. Ja sobie tam się nie poradzi. A, nie! I właśnie drugi raz zginąłem. Jest problem z moim połączeniem. Nie wiem, co się stało, ale już nie ma problemu. Widzimy, właśnie zapanowałem ciszę. Idziemy po samochód i piszemy teraz ja.
Widzimy, nas zabili. Coś mi dzisiaj za, za bardzo nie idzie. Znowu istnieje problem, nie wiem, co się dzieje, ale chyba coś się dzieje z połączeniem. Nie, proszę Państwa. Ciągle giniemy, nie wiem dlaczego, ale ciągle giniemy przez tego głupiego playera. To już trwa 10 minut. Mamy fajne rzeczy w tym odcinku. Za wolną flaga przeciwnika wróciła do bazy, ale ja lecę po tą flagę. Widzicie mnie w jeepie. Morda konia. Widzimy, próbujemy lecieć po flagę. Wróg ma naszą flagę, nie wiem dlaczego. Mamy za słabą obronę, ale jedziemy. Wróg opuścił. Jedziemy teraz po flagę, ale chyba wróg ma naszą flagę. Teraz ja szybko muszę przejąć ją. Ała. Proszę Państwa, i teraz wróg ma naszą flagę nadal, nie wiem dlaczego, ale próbujemy. Tam jest wróg z naszą flagą, właśnie o nią walczy Awesome B. I dednie. Dednie. Dednij! No kurde, no nie dednął! Nienawidzę! Noby, kurde, noby! Cwaniaki, noby! Widzicie, mamy biały ekran. Tak zawsze nam się dzieje. Widzimy, że musimy nacisnąć Enter. Musimy zrobić hasło Nokia E. Po prostu napiszemy Nokia N97. Battlefield Heroes niestety przestał działać, nie wiem dlaczego, ale przestał działać. Niestety musimy. Nie wiem dlaczego tak jest słaby ekran, ale to trwa już 12 minut, a w tym odcinku jeszcze pokażę Wam różne rzeczy, jak na przykład gra Miecze i Sandały, jak na przykład gra Happy Wheels i Minecraft. Ale to będzie w następnych odcinkach. Dziękuję za uwagę, do widzenia.